Hej czołem, no i prawda wyszła na jaw. Okazało się, że rzeczywiście wysyłają polskich żołnierzy do państwa położonego na wschód od Polski. Nieudolne tłumaczenia nic nie pomagają, bo oczywiście ujawniony dokument przez pana Fritza, tak, Romana Fritza, został potwierdzony, ale dowództwo generalne rodzajów sił zbrojnych oczywiście nieudolnie się tłumaczy, próbuje, nie wiem, wytłumaczyć całą sytuację, ale za, zaraz sobie do tego przejdziemy, wytłumaczymy sobie, co tak naprawdę ten dokument, o czym tak naprawdę do, dokument mówi, a w jaki sposób nieudolnie tłumaczy się dowództwo operacyjne rodzajów sił zbrojnych. Sprawa jest poważna, ponieważ ja z autopsji wiem, że nie należy ufać ani politykom, ani w wielu wypadkach przełożonym, a biorąc pod uwagę to, że w dowództwie operacyjnym rodzajów sił zbrojnych są żołnierze na wysokich stanowiskach, co można powiedzieć, że są również politykami, bo tak też się zachowują, no to te ich informacje i e, dementowanie tych doniesień, no nie wydaje mi się, żeby było e, prawdziwe i wydaje mi się, że to jest po prostu kłamstwo. Ale to są tylko moje, moje przypuszczenia, biorąc pod uwagę jakieś tam moje doświadczenie, ale przeanalizujemy sobie oczywiście dokument, który wyciekł, który podał do publicznej wiadomości pan Roman Fritz i co mówi ten dokument tak naprawdę, a jak tłumaczy się dowództwo operacyjne rodzajów sił zbrojnych. Na koniec może jeszcze kilka słów na, na temat pana Maciaka, który spotkał się z panem Stanowskim, ale to jeżeli macie ochotę, to już na koniec kilka słów po prostu, żeby skomentować tę sytuację i o temat też, żeby kilka słów mam zamiar powiedzieć na temat ściągania flag państwa U z urzędów, z polskich urzędów, z polskich e, budynków. W ogóle z Polski ściągania, nie? Ale dobrze, przejdźmy sobie najpierw do tego dokumentu, do tego dokumentu, który ujawnił pan e, Roman Fritz. To jest poseł od Grzegorza Brauna. I w tym dokumencie, który został potwierdzony, jeszcze raz przypominam, przez dowództwo operacyjne rodzajów sił zbrojnych, to nie jest żaden fake. I tam jest napisane, napisane tak. Najpierw dajcie kciuk w górę, póki jeszcze pamiętam, udostępnijcie materiał, dajcie komentarz taktyczny, Zasubskrybujcie kanał, żeby nakarmić te wszystkie algorytmy YouTube'a. A teraz lecimy z tematem sobie. I tutaj czytamy tak. Szanowni, pa, szanowni panowie, w związku z koniecznością uregulowania wymagań, jakim mają sprostać żołnierze Sił Zbrojnych R P, kierowani do realizacji zadań na obszarze państwa U lub kierowani do pełnienia służby w, w komórkach odpowiedzialnych za pomoc, koordynację i szkolenie Sił Zbrojnych państwa U w ramach wykazu stanowisk służbowych przeznaczonych dla żołnierzy zawodowych skierowanych do pełnienia zawodowej służby wojskowej poza granicami państwa w kwaterach głównych, dowództwach i sztabach misji, organizacji międzynarodowych i sił wielonarodowych. Informuję, że żołnierze planowani do skierowania we wskazanych powyżej strukturach bezwzględnie powinni posiadać. Zaraz sobie przejdziemy do tego, co powinni posiadać. Zwróćmy uwagę na to, co tu jest napisane. Re- zadań na obszarze państwa U w komórkach odpowiedzialnych za, jeszcze raz, pomoc, koordynację, szkolenie sił zbrojnych państwa U. Odpowiedź dowództwa operacyjnego, stop dezinformacji. Czy to jest dezinformacja? Czy oni potwierdzili, że ten dokument jest prawdziwy? Oni to potwierdzili. W odniesieniu do nieprawdziwych, nieprawdziwej informacji pojawiającej się w mediach społecznościowych dotyczącej rzekomego formowania Polskiego Korpusu Interwencyjnego. To nie, no to, to, to nie, nie, nie ma takich, ja nie wiem, były jakieś informacje doty, doty, dotyczące formowania pol, Polskiego Korpusu in, in, Interwencyjnego? Nie, jest wprost napisane, że kieruje, kierujemy żołnierzy do pomocy, koordynacji i szkolenia sił zbrojnych państwa U. Można to nazwać korpusem interwencyjnym? Oczywiście, że tak, że można to nazwać. Ale pokrętne tłumaczenie, tłumaczenia dowództwa polegają na tym, że yy, informacje zawarte w przytoczonym piśmie dotyczą wyselekcjonowanej grupy kilku żołnierzy Sił Zbrojnych R P posiadających odpowiednie przygotowanie i warunki zdrowotne, którzy kierowani są na, yy, do państwa U do wykonywania zadań, jakie Wojsko Polskie realizuje od dziesiątek lat, od dziesiątek lat w, re, w wielu rejonach świata, czyli zabezpieczenie ambasady i ataszatu wojskowego, zabezpieczenie wizyt przedstawicieli rządu, Ministerstwa Obrony Narodowej, Sił Zbrojnych, czy, czy też służba w charakterze oficerów łącznikowych. Szanowne dowództwo operacyjne rodzajów sił zbrojnych, gdzie w tym dokumencie jest napisane, że kierujecie żołnierzy do zabezpieczenia ataszatu, ambasady i wizyt przedstawicieli rządu? Nic takiego nie ma napisane. To jest napisane wyraźnie. Kierowani do pełnienia służby w komórkach odpowiedzialni za, odpowiedzialnych za pomoc, koordynację i szkolenie sił zbrojnych państwa U. Więc śmiem twierdzić, Podejrzewać, że to jest kłamstwo. To, jak się tłumaczycie, to jest kłamstwo. Wprost napisaliście, do czego tam ich wysyłacie. I potwierdziliście, że to nie jest fake. <clears throat> Że to pismo to nie jest fake. Czyli pomoc, koordynacja i szkolenie sił zbrojnych państwa U. To jest skandal po prostu. I nieudolne tłumaczenia, które w mojej ocenie jest kłamstwem, nic nie pomogą. Już podjęliście decyzję. Biorąc pod uwagę to, co jest dalej napisane w tym dokumencie, że co powinni posiadać. Zaświadczenie potwierdzające ukończenie z wynikiem pozytywnym kursu S E R C lub S E R B i C V I P w przypadku oficerów od, stop, od stopnia etatu, etatowego pułkownika komandora, S R C w przypadku personelu latającego. Personel latający tam wysyłacie? Kochane dowództwo operacyjne Sił Zbrojnych, personel latający wysyłacie do zabezpieczenia ambasady? Co oni tam będą latać nad tą ambasadą czymś? Śmigłowcem? Odrzutowcem czy czym będą tam latać? S R B w przypadku pozostałych żołnierzy planowanych do udziału w operacjach. Orzeczenie Wojskowej Komisji Lekarskiej określające zdolność do pełnienia zawodowej służby wojskowej poza granicami państwa. Dojdźmy sobie do tego, czym jest S E R E. S E R E, szkolenie S E R E to program przygotowujący żołnierzy i personel do przetrwania w trudnych warunkach, unikania przechwycenia przez wroga, oporu w przypadku niewoli i skutecznej ucieczki. Jest to obowiązkowy element szkolenia dla osób wyjeżdżających na misję poza granicami kraju, czyli to jest misja, to nie jest zabezpieczenie ambasady. Osób narażonych na izolację, osób narażonych na, na niewolę, które mają uciec z niewoli, którzy mają nie poddać się tej niewoli przeciwnika, wroga. Trzy poziomy trudności. Szkole Serie A. Oni tu wymagają e, najwyższego poziomu trudności, czyli Serie C. Serie C polega, jest to najbardziej zaawansowany program wymagający od uczestników umiejętności radzenia sobie w ekstremalnych sytuacjach, takich jak niewola czy, czy tortury. I rzeczywiście e, szkolenie Serie C polega na tym, że cię torturują, że przebywasz w niewoli. Serie B już jest bardzo trudnym e, sprawdzianem umiejętności radzenia sobie w trudnych warunkach. A oni tu wymagają Serie C. Do ambasady? Ha, śmiem wątpić. Po prostu śmiem wątpić w to, co tu jest, co tu się wypisuje. I oni mówią, że stop dezinformacji, jest to standardowa procedura stosowana od lat. To czemu nie ma oficjalnej informacji, że wysyłamy tam żołnierzy, jak skoro to jest standardowa procedura? Dokument potwierdzony.
Publikacja takich dokumentów przez osoby nieuprawnione oraz rozpowszechnianie nieprawdziwych informacji to nie tylko działanie nieodpowiedzialne, ale również skrajnie szkodliwe dla bezpieczeństwa sił zbrojnych oraz całego państwa. To nie są informacje nieprawdziwe. Sami to potwierdziliście, to jest raz. Druga sprawa, o całej powadze sytuacji może świadczyć to, że, do, że osoby, które miały dostęp do, tej, do tego dokumentu, zosta- Żandarmeria Wojskowa zabrała im yy, telefony. To jest jawny dokument, to nie jest informacja zastrzeżona. To nie są dokumenty tajne. Więc rozpowszechnianie ich to nie powinno wiązać się z jakimiś, nie wiem, karami. Skoro twierdzicie, że to jest standard, skoro dowództwo operacyjne twierdzi, że to jest standardowa procedura, procedura, która jest jawna, dokument może być rozpowszechniany, to dlaczego osoby mające dostęp do tego dokumentu są prześladowane przez żandarmerię wojskową? Żandarmeria wpada, zabiera im telefony. Prywatne. Przynajmniej tak wynika z informacji, które uzyskałem. Fajnie, co? No, taka wrzawa? Taka wrzawa za udostępnienie dokumentu, który nie jest w żaden sposób zastrzeżony? I takie działanie? To jest działanie na szkodę państwa? Czemu? No przecież to jest, skoro mówicie, że to jest standard. Czy ktoś tu podał informację nie, nie, jakąś... Pan Roman Fritz napisał tak. Dlaczego wicepremier nie informował posłów o procedurze formowania polskiego korpusu interwencyjnego? Można to uznać za korpus interwencyjny? Już powiedziałem tak. Bo skoro kierowani są żołnierze do pomocy, koordynacji szkolenia, no to to jest korpus interwencyjny, misja zagraniczna, misja stabilizacyjna. Nazwa jest bez znaczenia. Fakt jest taki, że rzeczywiście wysyłają polskich żołnierzy za granicę. Jeżeli obawiacie się o ambasadę, o naszą ambasadę w państwie U, to po prostu zawincie tą ambasadę. I nie będzie problemu, nie będziemy musieli wysyłać tam wojska. Skoro obawiacie się o, o to, że tam przedstawiciele rządu pojadą i będą, nie wiem, w jakiś sposób zagrożeni, to nie wysyłajcie, nie jeździcie tam. Albo nie, jeździcie tam, jeździcie tam. Przepraszam, pomyliłem się. Jeździcie tam. Bardzo, bardzo dobrze się wtedy może coś... Miejmy nadzieję, że nic wam się nie stanie. Ale jeździcie, jeździcie, bo zawsze jest...
<laughs> Zawsze jest nadzieja, że wam się nic nie stanie i że zdrowo cało wróci, wrócicie do Polski. Cała Polska trzyma kciuki, że jeżeli jakiś polityk jedzie z wizytą do państwa U, to cała Polska trzyma kciuki, żeby bezpiecznie wrócił do kraju. No ale skoro się boicie i potrzebujecie interwencji wojska, to nie jeździcie tam. I tak niestety to wszystko potwierdzam. Potwierdziło to dowództwo operacyjne rodzajów sił zbrojnych. Wysyłają żołnierzy. Mamy się czego obawiać. Już teraz mamy się niestety czego obawiać. Naszego zaangażowania. Dlaczego? Naszym kosztem? Naszy, kosztem naszego bezpieczeństwa? Są wysyłani tam żołnierze. To jest niesamowite. Piszą, takie działania są elementem wojny informacyjnej, który, której celem jest osłabienie naszego państwa od wewnątrz i muszą być traktowane z najwyższą powagą. Nie wysyłajcie żołnierzy. Po co wysyłacie? Po co? Po cholerę się mieszać w ten konflikt? Mało już wysłaliśmy sprzętu, pieniędzy i teraz mam, mamy mieć kolejny, dajemy kolejny powód Putinowi do tego, żeby przeprowadził atak na nas. To jest kolejny powód. Poszło i Putin mówi, ale to wy wysyłaliście wojsko. Putin tak powie, wy wysyłaliście wojsko przeciwko nam. Wy zaczęliście. Oficjalnie, bo to, że jeżdżą sobie każdy turysta, który ma ochotę iść tam walczyć, każdy polski turysta może tam jechać. Wziąć karabin i walczyć. Mają pozwolenie od ministra Obrony Narodowej? Ministerstwo Obrony Narodowej oczywiście milczy w tej kwestii. Czy osoby, które oficjalnie tam jeżdżą, które pokazują się w, w programach. Ja nie mówię, że to jest złe, róbcie co chcecie, ale chyba jakieś pozwolenie od ministra Obrony Narodowej powinno być. Że ja walczę po stronie ob- obcego państwa, że angażuję się w konflikt zbrojny. Jestem obywatelem państwa i tam walczę. No to jest jakieś, to jest nieporozumienie według mnie. No ale dobra, tyle, tyle na ten temat. A jeżeli chodzi o y, sprawę pana Maciaka, który pokazał się w, w programie pana Stanowskiego, ja powiem tylko tyle. Ja nie lubię pana Maciaka. I Dostał to, na co zasłużył, w mojej ocenie. Nie będę go żałował, nie będę go bronił absolutnie, ale pan Stanowski czy osiągnął swój cel? Nie wiem. Ja bym tak nie zrobił. Jeżeli bym był już dziennikarzem. Ja, ja do siebie pana Maciaka nie, nie mam zamiaru nawet zapraszać. Bo ja nie chcę z nim rozmawiać, bo go nie lubię. Bo działał na moją niekorzyść, bo próbował mnie zdyskredytować. I dostał za swoje, ale no niestety yy, pytałem się niektóre, niektórych osób, że tak powiem kontrowersyjnych, czy w tym momencie, po tym co się stało, przyjęliby zaproszenie do kanału Zero przez pana Stanowskiego. Wiele osób mówi nie. Wiele osób mówi tak, no mam jechać do tego kanału Zero i teraz mam się zastanawiać, czy pan Stanowski potraktuje mnie jak dziennikarz, czy pan Stanowski po prostu stwierdzi, że on mnie nie lubi i poniży mnie, wykpi i wyjdzie ze studia i zrobi ze mnie idiotę. No nie mam na to czasu. Wiele osób tak mówi. Ja też bym nie pojechał do pana Stanowskiego po tym, co, co, co zobaczyłem. Bo w jakiś tam sposób jestem osobą kontrowersyjną. Zdaję sobie z tego sprawę. I teraz tak, osoba kontrowersyjna ma jechać do pana Stanowskiego i ma się zastanawiać, jak zostanie potraktowana, to jest bez sensu. Jechać i, i, i co? W jakimś tam celu jadę, a no nie dał się panu Maciakowi wypowiedzieć pan Stanowski. Sam, sam się pytał, kim pan jest. My też byliśmy ciekawi. Nie dostaliśmy odpowiedzi. Że wydaje mi się, że niektóre kontro- kontrowersyjne osoby pięć razy zastanowią się, zanim pójdą do, do pana Stanowskiego, bo mogą, mogą, może to się skończyć na jednominutowej wizycie i podziękowaniu i ośmieszeniu. Więc kto tutaj się ośmieszył, kto, to, kto, kto tutaj e, najmniej ugra, to do, dopiero się okaże, zobaczymy. A co do flag, jeszcze na koniec, bo no, dużo się dzieje, nie? Flagi. E, Na wiecu Grzegorza Brauna została ściągnięta flaga państwa U z polskiego urzędu. Ja się zapytam, a jakim prawem ona tam w ogóle wisiała? Kim jest państwo U, żeby wywieszać w Polsce ich flagi? No to wywieźmy sobie może jeszcze na równi, nie wiem, flagi węgierskie, rumuńskie, francuską flagę sobie wywieźmy. Czemu? Czemu nie ma niemieckich flag na polskich urzędach? Pytam się.
Dlaczego jest taki przywilej, że wieszamy flagi państwa U na polskich urzędach? Po co? Co to ma na celu? Bardzo dobrze. Trzeba ściągać te flagi. Mnie to razi w oczy osobiście, bo po co ta flaga tam wisi? Nie wiem. Mamy tu zrobić Ukropolin? Bo tak to wygląda. Także bardzo dobrze, super, że ta flaga została ściągnięta i yy, ja nie namawiam do łama- łamania prawa. Jeżeli ściągnięcie obcej flagi z polskiego urzędu jest łamaniem prawa, no to nie, nie róbcie tego. Ale czy to było złe? Nie było to złe. Polski urząd jest do tego, żeby tam wisiała polska flaga. Tyle. Także nie ma, nie ma tutaj nic złego, ale oczywiście media przedstawią to w ten sposób, że ojejku, ojejku, skandal, przestępstwo i wole, w ogóle będziemy ich ścigać. Znowu będziemy ścigać polskich patriotów za to, że robią coś patriotycznego, za to, że nie chcą, żeby koło polskiej flagi wisiała jakaś obca flaga. A co tam się takiego stało, żeby ta flaga tu wisiała? No nic. No i tyle. Dobra, na koniec dajcie kciuk w górę, komentarz taktyczny, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał, a jeżeli macie ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem macie różne opcje wsparcia. Wszystkim wspierającym, oglądającym i nie przewijającym reklam serdecznie dziękuję. A na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki. Cześć i czołem.